Teraz mamy rozdroże. I tak, szlak niebieski poprowadzi nas
Poprowadzi nas do Bielawy, a my idziemy lewą stro- w lewą stronę.
szlakiem.
Nie, to żaden nie jest szlak, to jest taka droga techniczna i idziemy w kierunku Przełęczy Jugowskiej.
On nie ma... Jugowskiej, no dobra.
A za nami Łąka Bielawska, z której wyruszyliśmy.
Ła. Przyznam tak, wycieczka w pewien sposób mnie zaskoczyła, ponieważ tylu atrakcji się nie spodziewałem. A, a,
Teraz pod, po, podpalimy te belki.
a tu się okazało, że
<laughs> Te zapałki.
tak,
Witek będzie tymi zapałkami operował.
tak nie, niespodziewana wycieczka tylu dobrych doznań nam dostarczyła. Więc być może to nie będzie ostatnia wyprawa.
Tak, teraz idziemy do źródeł.
Dobra. Jeszcze kawał trasy przed nami, więc ach, trzeba zachować siły.
Zachowaj siły.
Słuszna, tak powiem, uwaga.
Słuszna linia naszej partii.
Dobra, na razie koniec.